Cześć, tu Meszyński Serwis. Ponieważ mój filmik odnośnie konfiguracji Yanosika na stację G M S troszeczkę się zdezaktualizował, bo stacje troszeczkę się pozmieniały, postanowiłem nagrać go jeszcze raz na nowszej serii stacji. To jest co prawda jedna z pierwszych stacji tej najnowszej serii, natomiast ustawienia tej stacji są praktycznie identyczne. Sporo osób do mnie pisało, że mają problem z Yanosikiem, który wyłącza radio. Ja pokażę, jak ten problem wygląda. Mamy tutaj włączone radio. Wchodzimy sobie w Yanosika. Zmusimy go po prostu, żeby jakiś dźwięk nam wygenerował.
Pięćset metrów. Skręć w lewo.
Efekt widzicie jaki jest. Po pierwsze dźwięk został przycięty, po drugie radio już nie wróciło nam do gry. Co trzeba zrobić w naszych stacjach? Wchodzimy w ustawienia ogólne i tu mamy informację, jaka aplikacja jest aplikacją nawigacyjną. W tym momencie Yanosika musimy potraktować jako aplikację nawigacyjną, po to właśnie, żeby stacja wiedziała, że to jest coś, co nam powie komunikat i musi wrócić do poprzedniego źródła. Wchodzimy sobie w Yanosika.
Za pięćset metrów. Skręć w lewo.
I jak słyszycie, teraz radio się troszeczkę przyciszyło. Ja akurat mam bardzo małe przyciszenie włączone, ale radio się na chwilkę przyciszyło. Yanosik powiedział, jeszcze raz to pokażę.
Za pięćset metrów. Skręć w lewo.
Yanosik powiedział to dokładnie tak, jakbyśmy chcieli. Radio dalej w tle gra. Oczywiście w stacji można regulować sobie tutaj te wyciszenie radia. Ja mam tak ustawione, bo ja wolę słyszeć, co tam w tle się dzieje. Jeszcze jedna sprawa. Jeśli Yanosik mówi nam
Za pięćset metrów. Skręć w lewo.
za cicho, możemy spróbować zmienić kanał audio. Ja mam ustawiony przeważnie na powiadomienia
Za pięćset metrów. Skręć w lewo.
i według mnie ten kanał w przypadku tych urządzeń jest najlepszy, chociaż to też zależy od wersji Yanosika, bo już zdarzało się tak, że co wersja to troszeczkę to inaczej działało. W każdym razie w tej chwili przy tych stacjach powiadomienia jak najbardziej się sprawdzają. Także serdecznie zapraszam do naszego sklepu, do naszej firmy. Jak ktoś miał jakieś problemy, też zawsze można napisać, czy umówić się i podjechać. Spróbujemy rozwiązać. Nie muszą to być oczywiście problemy ze stacjami G M S, z jakimiś stacjami innych firm jak najbardziej też możemy coś pomóc. Zapraszam serdecznie, Meszyński Serwis, Katowice. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie.